Ktoś mnie gnębi i to bardzo mocno, <laughs> widzowie. Ja już nie czuję się w ogóle bezpieczny. Zaatakowali mnie. W sumie to dobra, no nie zaatakowali. No nie wiem, kto mnie zaatakował. Ktoś w każdym bądź razie mnie zaatakował. No może przesadzam, nie szczególnie, że mnie zaatakował, ale jakby... No praktycznie, że mnie, bo widzowie, zobaczcie na to, co tu się stało. Widzicie, wszystko rozwalone. Doszczętnie mój dywan, tutaj szyby, ktoś mi wparował do mieszkania i mi, i mi wszystko zniszczył. Ja się boję, widzowie, że to była ta postać, którą <laughs> wczoraj widzieliśmy. I teraz ja naprawdę nie wiem, czy ja powinienem dalej e, śledzić tę sprawę, czy sobie może odpuścić. Bo zobaczcie, dlaczego mnie zawsze e, dzieją się jakieś złe rzeczy. Ja już mam tego wszystkiego dosyć. Ale wiecie co? Hmm. Jedno jest pewne, nie poddam się, widzowie. Nie, bo wy znacie tylko Yetiego, który się wszystkiego boi. A ja wam wszystkim pokażę, widzowie. Mimo... A więc ja wiem, widzowie, że wy jesteście po mojej stronie. I wiecie co? Lecę, żeby zbadać to wszystko. Hmm. Tylko powiem wam tak, jedyne co pozostaje nam zbadać, to to wejście, które pozostaje w domku tej osoby, <clears throat> o której, widzowie, nie wiem, kto to jest. Wy mi piszecie jednak, że to raczej... E, to raczej jest, widzowie, palionka. Palionka i nie tylko palionka, a więc no. Więc ja już, widzowie, nie wiem, co wy macie na myśli. W każdym bądź razie ja uważam, że to są jakieś czasami głupie żarty, ale to już nie jest śmieszne rozwalać mi moją chatę. To jest po prostu wręcz żałosne i takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. No nie powinny mieć, nie powiecie mi, że powinny, bo nie. Ale dobra, przejdźmy się w takim razie właśnie tutaj i zobaczmy, co tam, y, czy może musimy znaleźć jakąś podpowiedź, jeśli chodzi o ten kod, bo ja nawet nie wiem, widzowie, do czego ja mogę, y, może mogę nawiązywać. Czy jeszcze może sprawdźmy dokładnie to miejsce, bo tutaj, widzowie, się naprawdę dużo rzeczy dzieje i ciekawe, czy coś w tym... Może ten emerald, widzowie, nam pomoże. Nie, on nam nie pomoże. Więc idźmy tutaj. Wszystko w ogóle... Ej! Dobra, ten! A co jeśli to Milky? Nie no, widzowie, to raczej nie jest Milky. Ja widziałem skina Renaty wczoraj, a wy mówiliście, że to jest przebrana palionka, więc... Och, więc teraz już nic nie wiemy, kto to może być. Zamknijmy tą furtkę, żeby wiedzieć, czy ktoś tu przypadkiem przychodzi. I weźmy sobie... Weźmy sobie tą night wizję, bo ta night wizja się nam bardzo, ale to bardzo przyda. I idźmy... Ej! Ej! Tu był, tu był kod! I normalnie tu były inne, tu było zamurowane, a teraz są tu drzwi i nie ma kodu. Ej, czy wy to widzicie? Ale akcja! Dobra, widzowie, jeśli teraz, w tym momencie chcecie, żebym ja wszedł do tego pomieszczenia, to każdy z was teraz wchodzi na sam dół i zostawia łapkę w górę. Każdy z was musi teraz zostawić łapkę w górę, a jeśli tego, a jeśli to zrobicie właśnie, no to ja tam wchodzę. Macie na to trzy dwa, jeden. Widzowie, dziękuję, bo to bardzo mi pomaga. A teraz wejdźmy tutaj i zobaczmy, co tu będzie. Boję się, boję się, boję się. Dobra, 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 dobra. Wow. Wejście. Wrzuć ważny element. I są dwie, dwie, dwie pary drzwi w ogóle. E, czyli muszę wrzucić jakiś ważny element. Ale czemu w ogóle? O co tu chodzi? To jest, widzowie, coś, żebym ja się pozbył? Czekajcie, no ja tu nie mam chyba żadnego ważnego elementu, takiego ważnego, ważnego. Dobra, ale wiecie co? Ja wiem, gdzie mogę mieć ważny element. I ten element, widzowie, znajduje się w mojej jaskini. To kurde, i zaś znowu musimy tam jechać. Jechać, lecieć oczywiście, a ja mam w ogóle mało fajerwerek, a trzeba czymś uciekać, jak ktoś nas będzie gonił, prawda? No właśnie, <laughs> dobra, lećmy w takim razie. Jezus, dlaczego moje życie jest takie, widzowie, po prostu szalone? Cały czas coś się dzieje na Palionowie. I, i w ogóle pisaliście mi też, że ja nie powinienem mówić jeszcze bez twardych dowodów tego Palionowi. A więc widzowie, szczerze, jedną, jedyną najważniejszą rzeczą na tym e, aktualnie teraz, bo dotyk Yetiego nawet nie wiem, co się z nim stało, jest właśnie oto ta książka Donatorzy, ponieważ widzowie, to jest ważna książka, bo ta książka ma już prawie rok czasu. Mam wielką nadzieję, że ja tej książki nie stracę, bo jak ją stracę, to się załamię. Ach, oby nie, oby nie. I widzowie, w ogóle może za jakiś czas też zrobimy live'a z tego, co się dzieje tu na Palionowie i z- spróbujemy może poszukać właśnie tej oto osoby. Ciekawe, co ona teraz robi. Czy ona na przykład śpi, widzowie, patrzy się na mnie, czy planuje jakieś nę- nędzne i złe rzeczy. Ciekawe, ciekawe. Miejmy nadzieję, widzowie, że, że nic z tych rzeczy. Dobra, zamknijmy to ponownie i wrzućmy tą książkę. Okej, wrzuciłem, widzowie, tą książkę. Teraz wejście. Lewe czy prawe drzwi? Które wy byście wybrali? Ja chyba, ja, ja chyba... Wiecie co, ja jestem lewonożny, ja wybiorę lewe. Aha, nie musiałem wybierać żadnych, bo wszystko jest to samo. Ej, ale tu jest ten! Chyba że ja to mogę po prostu już zniszczyć. Co myślicie? Bo tam było coś, co nie mogłem niszczyć. A tutaj? Patrzcie, coś jest za tym pomieszczeniem. Czekajcie, spróbuję jak najdalej stąd odejść. Faktycznie coś za tym jest, ale jajca. O ja, dobra, czekajcie, boję się patrzeć. Czy wy jesteście na to gotowi? Dobra, nieważne. Raz, dwa, trzy. Ten czas, widzowie, odwróćmy się. E, co to? Co tu robi, widzowie, miód? Co tu? E, czemu tu są ciała taty hejtera i hejtera? Czemu tu jest w takim razie Mutant X? Czemu tu jest zmieniator? I co tu? Co to jest za czerwony przycisk? I o co chodzi z ładowaniem serc? I zobaczcie, to jest w ogóle na pięćdziesiąt pięć Co to jest? Tu też jest jakieś pomieszczenie, do niego wejdziemy zaraz, ale zobaczcie, tu normalnie jest Mutant X, ale jakby to nie jest tata hejtera i hejter, widzowie, tylko to jest jakby, jakby takie stworzenie, które... O Boże, czy, czy to jest to, co myślę? Tu, widzowie, jest zmieniator i tutaj, patrzcie, jest Mutant X, czyli ona, ona, jeszcze nie wiem kto, wytworzył, wytworzył takiego mutanta. Ona wytworzyła takiego mutanta, przez co zamieniła go w zmieniator. I ten zmieniator, widzowie, zezwala na za zamienienie w tatę hejtera i hejtera. I tak właśnie oto oni zamienili się w całość i zostali Mutantem X. Czy wy to rozumiecie? Rozgryzłem całą tą ciekaw-, yy, zagwozdkę. No, w sumie każdy ją by rozwiązał, gdyby miał takie twarde dowody obok siebie, ale chociaż trochę pozwólcie mi poczuć się mądrym. Nieważne, widzowie, co tu się wyprawia? Naprawdę to jest jakieś mega dziwne! Jest tu Mutant X, ale patrzcie, to ogólnie jest ciało taty hejtera, a to jest ciało hejtera. I ona nie wiem, czy nie chce ich przypadkiem wskrzesić, widzowie. Tylko dlaczego i co ona planuje w takim razie? Czy ona chce... Ja nie mogę. Ona chce, widzowie, wskrzesić ich. Ale teraz są jaja. O, nie wiem, czy powinienem teraz powiedzieć o tym Palionowi, czy nie. Muszę, muszę pomyśleć. Nie wiem, co powinienem zrobić. Jedyne, co wiem, to powinienem dać sobie tą... Nie. Jezu, bałem się, że ta potka mnie nie sięgnie. Ej, nie, to mam tylko na minutę. Ej, najgorzej, ta potka mnie nie sięgnęła. Cóż ja teraz zrobiłem? Ale wiecie co, widzowie, ja muszę się jak najszybciej ulatniać z tego miejsca. Ja dalej nie mogę w to uwierzyć. Mutant X, zmieniator, hejter, w ogóle tata hejter. Boże, tata hejtera, a to jest hejter. O Jezus, aż mnie teraz wspomnienia biorą. Te pięćdziesiąt pięć w ogóle procent hejter. Proszę cię, jeśli chociaż troszeczkę mnie słyszysz, daj jakieś, jakiś znak. Po, nie wiem, porusz głową, cokolwiek. Proszę cię, rusz się, no chociaż trochę się rusz, hejter, błagam cię. Proszę, wypuszczę cię stąd, jakoś damy radę. Ta zielona woda obrzydliwa. Tato hejtera, może ty coś powiesz, może ty, ty jesteś silniejszy, ty powinieneś dać sobie radę. No powiedz coś dalej! Nie, widzowie, no nie da się, oni po prostu nie, nie da się z nimi rozmawiać. Co oznacza te pięćdziesiąt pięć procent? Co się wtedy stanie? Czy oni się, widzowie, zregenerują? Nie wiem. Może on się zregeneruje, może się zamienią znowu w Mutant Xa. Boże, ta sprawa wydaje się coraz bardziej pogmatwana. Widzowie, wejdźmy do tego pomieszczenia, bo w nim jeszcze nie byliśmy. O Boże, tato hejtera, hejter. O nie, jeszcze tracę, widzowie, night wizję. Zobaczcie, jak teraz będzie ciemno. Teraz będzie jeszcze straszniej. Czy wy czujecie ten mroczny klimat? No jeszcze w sumie nie, bo mam night wizję, ale teraz patrzcie. Raz, dwa, trzy. Widzicie? No, Za wiele się nie zmieniło, ale no możemy uznać, że trochę jest ten klimat. Boże, zobaczcie, możemy powspominać ich, ale co to jest? To, widzowie, jest po prostu, to jest nic. To, to, to jest nierozumne nic po prostu. Nieważne, co jest w tym pomieszczeniu, co to jest? You're next. Czy wy, widzowie, kojarzycie ten tekst? On zawsze się pojawiał przy mnie. Dlaczego tu jest moja, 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 moja podobizna? Znaczy moja podobizna, to jestem ja. I zobaczcie, tu jeszcze jest rekord, nagrywanie. Nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi, ale coraz bardziej się boję. Nie dość, że niszczą mój dom, za, y, jestem zaplątywany w takie sprawy, to na dodatek i, i grożą, grożą mi. Ja, ja muszę stąd uciekać, bo ja się tak boję, widzowie. Ja, Jezus Boże, to miejsce jest przerażające. Chłopaki, wrócę po was, obiecuję, <laughs> zostańcie tu. O, spadajmy stąd. Widzowie, ja już mam dosyć tego miejsca. Zamknijmy te drzwi, te też. O Boże, jak tu jest ciemno i okropnie, a tu jest ten strój. O Jezus, dobra, wracajmy, wracajmy. Proszę, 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 ja chcę już stąd iść po prostu, bo ja się tego tak obawiam, że to jest jakaś istna masakra. Dobra, e, czekajcie, nie, drzwi, trzeba zamknąć drzwi. I dobra, wiecie co? Ja idę powiedzieć Palionowi. Ja muszę poinformować Paliona. Palion, ja ci powiem wszystko, chodź tu, szybko. Jezus, muszę go poinformować. O Boże, nic mi się nie wczytuje teraz, to jest jeszcze gorsze niż było. Dobra, eee, szybko, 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 szybko. O Boże, nic nie widzę. O Jezus, dobra. Czy mi, ja mam elytrę? Mam, dobra. Bo bałem się, widzowie, że zaraz stracę. Dobra, wchodzimy z tej strony. Myk, zamykamy oczywiście. Dobra, o, jesteśmy na recepcji. Witam, czy mogę służyć? Żartuję, widzowie, to nie jest y, jakiś, nie wiem, moment na żarty. Nic tu nie ma śmiesznego. Grożono mi, rozumiecie? Grożono! Nie wiem, co mam zrobić. Palion, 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 palion. Nie ma paliona, zgaszę światło, żeby mu nie marnować prądu. Widzowie, nie ma paliona i nie wiem, co teraz zrobić. Grożą mi cały czas. To jest przerażające. Boże, napiszcie w komentarzu, co powinienem w tym momencie zrobić. Proszę was, pomóżcie mi jakoś.